Cześć wszystkim, witam Was ponownie w drugim dniu naszego wyzwania trzydzieści dni z hula hop. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, ja mam na imię Ania i zajmuję się produkcją obciążonych hula hop. Dodatkowo codziennie pokażę Wam kilka ćwiczeń, które pomogą Wam wzmocnić też inne partie ciała, a dzięki temu poprawić koordynację i Waszą równowagę podczas kręcenia właśnie hula hop. Zanim przejdziemy do treningu, chcę Wam krótko powiedzieć i przypomnieć, jak prawidłowo dobieramy hula hop. Dobieramy najczęściej do wzrostu i obwodu w pasie. Nie może być za małe hula hop, ponieważ wtedy będzie nam bardzo ciężko je rozruszać. Czyli jak ktoś ma więcej w pasie, lepiej wziąć sobie większe hula hop, przynajmniej na początku, by nam łatwiej było się nauczyć kręcić. Jeżeli chodzi o wagę, to też najczęściej dobieram ją indywidualnie. Jeżeli chodzi o koła dla początkujących, najczęściej robię wagę jeden trzy, jeden cztery kilo. Wraz z Waszym doświadczeniem można stopniowo zwiększyć wagę, a zmniejszyć średnicę koła. Im mniejsze koło, tym szybciej się kręci. A jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z hula hop, to wprowadzajcie kręcenie stopniowo. Zaczynamy od minuty, nie przesadzamy z czasem, nic szybciej tego procesu nie da się przyspieszyć, więc spokojnie, od minuty do pojawienia się pierwszych siniaków może minąć naprawdę kilka dni, a może mogą wyjść na drugi dzień, dlatego stopniowo, minuta w jedną, minuta w drugą i codziennie sobie dodawaj po minucie. Przez pierwszy tydzień będzie najgorzej, będzie najwięcej bólu, bo mięśnie i skóra muszą się przyzwyczaić do nowego rodzaju ćwiczeń. A w następnym filmiku dowiecie się, dlaczego warto kręcić w obie strony i jakie korzyści to niesie za sobą oraz jakie są wady tego, gdy kręcimy tylko w jedną stronę. A teraz przechodzimy już do praktycznej części z naszym hula hop. Bierzemy kółeczko, stoimy stabilnie i próbujemy to koło wprawić w ruch. Stoimy stabilnie, nogi rozszerzone, kolana delikatnie ugięte, ramiona luźno. Starajmy się nie podkurczać jak ramion, chociaż mi się to często zdarza, bo mam wrażenie, że mam za długie ręce i często można oberwać mocno w łokieć. I stoimy i kręcimy. Brzuch napięty. Przez pierwsze dni możesz nie mieć tego uczucia, takiego napięcia, ale to myślę, że dwa trzy tygodnie już całkowicie Twoja technika kręcenia się zmieni. Będziesz potrzebowała mniej siły, mniej wysiłku będziesz wkładała w to, żeby koło rozbujać. I pamiętaj, stoimy stabilnie, ruchy delikatne, na boki, lewo, prawo. Nie robimy kół biodrami, bo wtedy hula robi sobie co chce.
Tylko stoimy. I pamiętajcie, że kręcimy, staramy się przynajmniej kręcić w obie strony porówno. Jeżeli macie na przykład problemy z kręceniem w prawo, to wykonujcie na początku wszystkie te ćwiczenia, które Wam pokazuję, tylko kręcąc w lewo, czyli w tą stronę, na którą Wam jest łatwiej. Zaczynamy sobie od ramion, czyli robimy okręgi ramionami. Zróbcie sobie około dwudziestu powtórzeń, tak aby trochę chociaż czuć to zmęczenie w rękach. I przechodzimy sobie do przodu. I tak samo piętnaście dwadzieścia powtórzeń. Teraz ręce nad głowę, jak do pajacyka. Wiecie, niektóre te ćwiczenia wydają się banalne, ale wystarczy tak naprawdę minimalnie zmienić położenie ręki, by poczuć nasze mięśnie, przede wszystkim skośne mięśnie brzucha przy takim ruchu rąk. Więc to naprawdę wszystko nam poprawia i koordynację podczas kręcenia, i naszą równowagę. I przechodzimy znowu do przodu. Możecie sobie robić takie serie po dwie minuty, po trzy minuty podczas kręcenia. To nie jest długo, a też zaangażujecie swoje ramiona. I teraz się tulimy. Tak samo ćwiczcie sobie na przykład proste obroty, czyli jeżeli nie potrafisz zrobić zwykłego obrotu z kołem, ćwicz powoli. Odrywasz jedną nogę, na drugiej stajesz stabilnie i robisz to w ten sposób. Powoli staraj się utrzymać cały czas koło w ruchu. Może się zdarzyć, że będziesz chciała je ratować.
Ale pamiętaj, praktyka, praktyka i tylko praktyka. Nie ma złotego środka, żeby przyspieszyć ten proces. Jeżeli chodzi o kolejne ćwiczenie, gdzie angażujemy nogi, może to być właśnie delikatny taki przysiad z kołem. Jeżeli nie możesz zejść nisko, schodź tyle, ile jesteś w stanie. Powtórz sobie pięć dziesięć razy i możemy przechodzić do kolejnego ćwiczenia. Teraz tak, stajemy stabilnie, ręce na boki, wyciągamy sztywno, nogi są w podłożu wbite i przekręcamy się na bok jak najdalej możemy. Najpierw w jedną stronę, później w drugą. Tu już koło zaczyna trochę inaczej się kręcić, ale staramy je, je się cały czas utrzymywać nad kolcami biodrowymi. Teraz czas na interwały. Co Wam mogę powiedzieć o interwałach? Z pewnością, jeżeli kręcicie tylko stojąc, yy, i kręcicie w jednostajnym tempie, to taki interwał może być naprawdę zastrzykiem dla Waszych treningów codziennych. I są dwa rodzaje. Albo stoimy w miejscu i próbujemy koło wprawić w jak najszybsze kręcenie, albo dodajemy stopy i sobie z jednej nóżki na nóżkę przeskakujemy. Starajcie się trzydzieści sekund chociaż wytrzymać.
I po tym czasie puszczamy koło i odpoczywamy. Takie interwały z pewnością wzmocnią nam jeszcze bardziej nasze mięśnie. I to jest też taka zmiana dla naszego brzucha, który już się przyzwyczaił do tego stałego treningu i wydaje mi się, że wyjdzie Wam to na plus. Jeżeli chodzi o nogi i o chodzenie z hula, możemy zacząć od jednego prostego ćwiczenia, czyli robimy krok do przodu. Jeżeli nie potrafisz zrobić tak wąsko kroku, rozszerz nogi i zrób taki krok. I do tyłu. I druga noga to samo. Powtarzamy tak po dwadzieścia razy na stronę. Jeżeli chcesz trudniejszą wersję, to wtedy idziemy nóżka za nóżką, jak po linie. I do tyłu. A taka środkowa wersja tego ćwiczenia to jest po prostu zwykły krok, nie na rozszerzonych nogach, ale też nie stopa za stopą. I idziemy w ten sposób. A gdy już to opanujesz, naprawdę będziesz mogła i chodzić, i biegać, ale pamiętaj, najważniejsze to jest wzmocnienie mięśni, tak aby Twoje mięśnie później już same prowadziły to koło bez jakiegoś większego Twojego ruchu i bez większego wysiłku będziesz w stanie to koło utrzymać, czy przy chodzeniu, czy bieganiu. Pamiętajcie, aby każdego dnia kręcić hula hop, nie odpuszczać, bo jak odpuścicie, to ten czas będzie się wydłużał i nie wrócicie tak szybko później do kręcenia. Więc nie rozmyślajcie nad tym za dużo, po prostu bierzemy hula i kręcimy, a brzuch przy okazji się robi. Weźcie też pod uwagę, że warto właśnie dodawać takie pojedyncze, naprawdę proste ćwiczenia, które pomogą nam wzmocnić tą naszą równowagę i koordynację. Jeżeli szukacie koła, nie wiecie jakie wybrać, napiszcie do mnie na Hulanki-Anki na Facebooku. Ja Wam pomogę, dobiorę odpowiednie hula hop i mniej więcej w ciągu dziesięciu dni będzie już ono u Was.
A ja Was zapraszam już na jutro. Zostawcie komentarz, jak Wam poszło. Napiszcie, czy stosujecie jakieś dodatkowe ćwiczenia. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, chcecie kontynuować wyzwanie, zostawcie subskrypcję, nie zapomnijcie o dzwoneczku, by nie przegapić innych filmików i napiszcie w komentarzu, czy macie jakieś pytania odnośnie hula hop, a ja z pewnością na nie odpowiem. Dziękuję za wspólny czas i pamiętajcie, kręćcie, bawcie się dobrze i powodzenia. Trzymajcie się!